Śpiewania hymnu. Proszę o przyjęcie postawy zasadniczej. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Kraj sowiecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już za wojskiem z prostej nasi, wrogi za płotami, słucha jeno nasi biją baranami. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie.
Witam Państwa serdecznie na uroczystości odsłonięcia muralu Tadeusz Kościuszko, 230. rocznica insurekcji kościuszkowskiej. Zadanie zostało dofinansowane w ramach konkursu Historia Wojska Polskiego muralem pisana, ogłoszonego przez Ministra Obrony Narodowej Departament Edukacji, Kultury i Dziedzictwa MON. Dziękuję za wspólną organizację tego przedsięwzięcia staroście włodawskiemu panu Mariuszowi Zańko oraz pani Arlenie Krawczuk.
Dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki. Podziękowania kieruję także w stronę pana Grzegorza Mączki, który jest pasjonatem i badaczem historii okresu kościuszkowskiego, dlatego też mieliśmy dzisiaj przyjemność wysłuchać wykładu o insurekcji kościuszkowskiej. We Włodawie 103 mural patriotyczny zrealizowany przez Stowarzyszenie Bramy Pamięci Włodawa Sobibór w ramach dotacji Ministra Obrony Narodowej. Dzięki tym działaniom możemy dbać o lokalne dziedzictwo historyczne, tożsamość narodową oraz przywoływać tradycję oręża Wojska Polskiego. Dziękuję.
Majora Pawła Żałobę, pana Mariusza Zańko, starostę włodawskiego, panią Agnieszkę Ignatiuk, prezesa Stowarzyszenia Bramy Pamięci Włodawa Sobibór, panią Arlenę Krawczuk, dyrektora pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki we Włodawie i pana kapitana Edmunda Brożka. Zapraszam.
Przerzucą z siebie, co to za różnica.
Jakub? No powiedz, żeby głośniej puścił Poloneza Kościuszki. Ale nie, nie można odwiążemy. Tak? A,
Z tej strony, nie tam, nie tam. Ale to nie będzie widać.
Chodźcie,
Ale odwiążą i przedmiot, tak?
No i puszczamy. No, chodźcie, podejdziemy do przodu trochę. Chodźcie do przodu, podejdziemy, chodźcie. I owiniemy to.
Powiedział, że wypale przed kościołem karmelitów, to nie uczą gnośnym bycie naszych kajdan prawdy nie wagi, to jak zdrajcy wydrę życie na niemszczonych kościach bragi. Oto jest wolności śpiew, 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 my za nią przelejem krew, krew, krew. Oto jest wolność, oswobodzi zdrajca pieśniem my zwyciężymy, pomoc śmiały nam przewodzi.
Za chwilę usłyszymy salwy armatnie podkreślające charakter naszej uroczystości.
Musisz odjechać teraz. No to ten.
Proszę zachować bezpieczny dystans od armat i kanonierów.
Wyjedź koniem.
Ze względu na falę akustyczną prosimy otworzyć usta w
On tamtędy jedzie.
Wyjeżdżaj koniem.
trakcie trzech wystrzałów.
Wyjedź koniem.
Chodź, Mateusz!
Wyjedź koniem.
To co? Pojechali?